Dotychczas w kutnowskim szpitalu do dyspozycji pacjentów zakażonych koronawirusem gotowe było 75 łóżek i 6 stanowisk z respiratorami. Dziś, jak mówi Andrzej Pietruszka, prezes szpitala, szykowane jest kolejne 25 miejsc. Urząd Marszałkowski przekazał zamówiony niezbędny sprzęt, który jeszcze dziś trafi do lecznicy w Kutnie. Nieznacznie zmieniła się także liczba personelu medycznego.
Zamówionych i zleconych 5 respiratorów i 10 kardiomonitorów. I proszę Państwa, te wartości, każde z tych urządzeń jest kilkakrotnie droższe od urządzenia do pobierania osocza. Także to nie jest problem. My musimy się nauczyć, musimy dojrzeć, musimy też okrzepnąć. Ja chcę powiedzieć, że są również leki, które stosowane były wcześniej w klinikach, które zajmowały się leczeniem chorych na COVID-19, ale zostałem poinformowany, nie wiem, kilka dni temu przez panią kierownik apteki o tym, że do nas między innymi ten lek dotarł, tak? 36 ampułek tego leku istotnego, takiego, który jest bardzo ceniony. Jeżeli chodzi o liczbę lekarzy, to jest 27, licząc dzień i noc. I pań pielęgniarek jest 58, rozpisanych na dzień i noc. No jest tam 5 chyba sanitariuszy, są panie sprzątaczki, też są bardzo ważne i bardzo istotne.
Wraz z decyzją wojewody o przekształceniu kutnowskiego szpitala w jednoimienny zmieniła się sytuacja kobiet w ciąży z powiatu kutnowskiego, które na dniach mają termin porodu. Ich głos słyszalny w mediach społecznościowych podniosła posłanka Agnieszka Hanajczyk, która dziś wraz z radnym powiatowym w Kutnie apelowała do Daniela Kowalika, starosty kutnowskiego, o czytelną informację dla przyszłych matek i gwarancję spokojnego rozwiązania.
Z czegoś wynika fakt, że kobiety rodzące mówią, że nie wygląda to wesoło, że czekają kilka godzin, szukają innego miejsca do porodu. Czy to jest tak trudno, żeby nawet pokazać, żeby te kobiety po prostu opanować ich strach? Te kobiety w ogóle się nie powinny zajmować, ich głowa w ogóle nie powinna być zajęta tym, czy będą czekać, w jakich warunkach będą rodzić, czy będą przyjęte. Nie ma rodzinnych porodów, często dziecko jest zabierane, więc to, co można zrobić, ten minimalny komfort, czyli informacja i pewność, że jedzie do Łowicza, jedzie do Łęczycy. A swoją drogą, ja bym jeszcze proponowała panu staroście, bo być może wiele na to wskazuje, że COVID znowu będzie nieprzewidywalny i potrwa trochę. Może jest jakaś możliwość przygotowania tutaj oddziału z jakimś osobnym wejściem dla kobiet rodzących.
Każda kobieta, która jest w okresie ciąży, w okresie rozwiązania tej ciąży, jeżeli Trafi do naszego szpitala z powodu nie tylko powikłań, ale w stanie zagrożenia życia, taka pacjentka będzie przyjęta i ta ciąża zostanie w odpowiedni sposób rozwiązana, tylko cięciem cesarskim. Ale chcę powiedzieć, że dotychczas, w momencie, kiedy jesteśmy szpitalem covidowym, poświęconym chorym zakaźnym i zakażonym na COVID-19, mieliśmy już 3 pacjentki, które trafiły do nas i 3 pacjentki miały wykonane cięcia cesarskie. Z tego co wiem, 2 już chyba opuściły szpital i jedna jeszcze pozostała w obrębie szpitala. Wszystkie sytuacje zdrowotne zostały rozwiązane korzystnie dla pacjentek i dla dzieci. Dla noworodków oczywiście. Kategorycznie chcę powiedzieć, że nie ma takiej możliwości, żeby którakolwiek kobieta w stanie, kiedy jest termin rozwiązywania porodu i są jeszcze dodatkowo powikłania, była wożona z naszego szpitala do innych szpitali, nawet wtedy, jeżeli nie będzie zakażona na COVID-19. Także chciałbym wszystkie panie z miasta Kutna i powiatu kutnowskiego i nie tylko uspokoić w sposób kategoryczny. Nie możemy tutaj stosować zbyt wielu emocji w sytuacji, kiedy to życie nasze w tej chwili jest również takie dosyć napięte i nerwowe. Musimy siebie jakoś wspólnie wspierać i wzmacniać. Ja, mówiąc te słowa, chciałem wszystkie panie, wszystkie kobiety w tym momencie uspokoić. Nie jesteście pozbawieni możliwości rodzenia w tym szpitalu. Jak będzie tylko trzeba, ten szpital jest na was nadal przygotowany i chętnie będzie udzielał tych świadczeń. No tutaj są stosunkowo bardzo dobre warunki lokalowe, także mamy mogą spokojnie przebywać z noworodkami, z dziećmi nowonarodzonymi.
Czy kutnowski szpital jest w stanie w takich sytuacjach awaryjnych z racji na przekształcenie go w szpital covidowy przyjąć i ratować ludzkie życie i zdrowie? Otóż odpowiedź jest jednoznaczna pozytywna, to znaczy w takich sytuacjach nagłych, gdzie nie trzeba wykonywać terminowych, planowanych zabiegów, które można odbyć w bezpiecznych szpitalach niecovidowych, tych w najbliższym naszym położeniu, czyli Łęczyca, Łowicz czy Gostynin, czy też również inne szpitale na terenie województwa łódzkiego, które jeszcze nie są covidowe. Kwestia rodzenia była przeze mnie weryfikowana chociażby w Łowiczu i tutaj odpowiedź dostałem błyskawicznie od pana starosty Marcina Kosiorka i dyrektora szpitala w Łowiczu. Łowicz oczekuje na pacjentki z Kutna. Oczywiście w sytuacji nagłej, gdyby akcja porodowa już się rozpoczęła i nie było możliwe przetransportowanie do Łowicza, to oczywiście w kutnowskim szpitalu jest możliwość przyjęcia tego porodu. Oczywiście obarczona pewnym ryzykiem zainfekowania COVID-19, ale tego ryzyka nigdzie nie uświadczymy. Oczywiście problemem obiektywnym, niezależnym od nikogo poza lekarzami, jest sytuacja absencji personelu. No i dla mnie jest to niezwykle szokujące, ale tutaj moim zdaniem każdy obserwator może swoją opinię na ten temat wypowiedzieć, czy żołnierz podczas wojny może schodzić z linii frontu. To jest tylko takie pytanie, które bym ewentualnie zadał widzom. Jeśli dalej będzie sytuacja się tak rozwijała, to znaczy te przyrosty będą po 20 tysięcy, no to w zasadzie wszystkie szpitale w Polsce będą miały taki charakter, to znaczy pacjenci oprócz tych bieżących schorzeń, z którymi trafiają do szpitala, no będą również mieli chorobę współistniejącą, to znaczy COVID-19. I to jest rzecz oczywista. Natomiast tu chodzi przede wszystkim o kwestię bezpieczeństwa mieszkańców i ten szpital ma przede wszystkim pomagać tym chorym z różnymi chorobami, którzy mają jednocześnie COVID-a. To nie jest szpital zakaźny sensu stricte, to jest szpital, który działa na tych samych zasadach, które były wcześniej, to znaczy jeśli ktoś ma złamaną nogę, operację wyrostka robaczkowego czy rozległy zawał serca, a do tego COVID-a, no to po prostu jest w tym szpitalu na odpowiednim oddziale z zachowaniem tego maksimum bezpieczeństwa dla personelu tego szpitala.
Szpital w Kutnie ze wsparciem Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi robi wszystko, aby sytuacja się poprawiła. Prowadzone są rozmowy i rozwiązania, które mają zmienić aktualną sytuację w lecznicy.